Eee, Dawid, sprawa jest, e, FutrzaK.
Słucham!
To jest furas.
E, chodź tutaj do mnie, chodź tutaj do mnie.
Przestań, no kurna, w, w menu.
Nie kłóćcie się na moim odcinku, tak nie można.
No to weź mu coś powiedz, bo to jest niemiłe.
Meniox, ee, w sumie nie, nie chcę mieć nic wspólnego z tą kłótnią, nie będę się odzywał.
Aha, dobra, super.
No, FutrzaK, e, musisz mi pomóc w ogóle. Karma wraca, widziałeś? Aha, jejku, jak dobrze, że żyję. E, więc, e, no. FutrzaK jest sprawa.
No.
E, chodź, gdzie ty jesteś?
Ja nabijam sobie expa.
Witaj.
Albo nie, w sumie FutrzaK, e, lepiej to wykorzystam.
Meniox,
Jest.
Bo nie...
Weź.
powiedz mi, w jakim, w jakim ty jesteś secie?
A weź tak chwilę. Nie wiem.
<laughs> Co, co to jest?
To.
Nie wiem, czekaj, patrz. To jest. To, to jest idol. Y, to, to jest to Tobiasza.
To wiesz.
E, weź, weź, weź na chwilę wylej lawę gdzieś.
Jest Idol Glutus Lutus.
Bo muszę to coś spalić.
Czekaj, żeby się nie zalało nic.
Co ty chcesz palić?
Zniszczyłeś mi Werwix Oak Planksa w moim biurze.
Do bana.
Biurze!
Dokładnie. No to jest biuro aktywistyczne.
O, Blanksa. Ja, ja mu mówiłem, żeby nie niszczył.
<laughs> Biurze!
Albo, albo ja jestem mądry, albo wyjątkowo głupi, bo, bo, bo włączyłem nagrywanie i od pół godziny nagrywam byle gówno.
Do was wszystkich.
Dwa.
O ty kur...
Limon.
Cześć widzowie FutrzaKa!
Bajaj.
Jak życie?
A.
Co tam u was? Wszystkiego najlepszego!
Jak to jest zrobione?
Nie, no to,
A to nic nie
Wyobraź
ja wiem jak to
dzieje.
sobie, że
powiem. Nie, w sensie nie wiem jak to zrobić, ale wiem jak to, jak to mógł zrobić.
Tylko jest pogrzeb, jest pogrzeb Tocha, tylko że
X D.
No.
Tocha nawet na serwer nie wejdzie.
Jej, harnaś Ice-Tea.
no bywa, no. No to macie, macie ktoś głowę jego?
Arnaś Ice.
Gdzie ty poszedłeś,
Ma, ma ktoś
O nie.
Meniox?
głowę jego?
Tam gdzie
Dobra.
Właśnie.
myślę?
Ej, panowie, idziemy wspólne szukanie głowy Tocha.
Już tą mag magię od odwaliłem.
On ma, jeśli ma jakieś dydy, to
Już nie musisz.
Aha.
obstawiam, że, ma, że mają limon. limon.
Ta.
A czekaj.
Idziemy szukać. Jestem na tej słynnej działce, co zajmuje jedną ósmą mapy.
No, ja jestem w bazie limona.
A czy ja...
No to
ja
Która działka zajmuje
właśnie mniej więcej tu.
Mi ukradły trójząb.
Przy okazji ją oglądam, bo nigdy tutaj nie byłem, więc patrzę.
ej,
Nie, ale ja pierdzielę, to ma nawet maga...
ja wiem, ale jakie, jakiś
Dlaczego ja jestem w jego magazynie?
A ja wchodzę przez drzwi.
On kradnie do bana.
Jestem w jego magazynie.
Ma.
Co ja?
Masło maślane.
No, e, a co ja wpisałem?
Mas...
Masło maslane. No, a co ja wpisałem?
Maslane, maslane, pro...
A, bo to jest masło masne!
masło masne.
Masło własne, co jest?
Bez kitu.
<laughs> Jej,
Masno.
Cześć, Glut.
weź.
Chodź. Idziemy szukać. Patrz, Glut, pokażę ci coś, chodź.
Kto pamięta legendarne słowo masno?
Co? A, tutaj coś jest.
Patrz, jestem. Jestem.
Spójrz, dlaczego zbudowałem biuro.
A ty jesteś detektyw?
Jestem detektywem. Ta.
Ja, ja, ja przypominam, że ja, y, że ja
Ej, dobra, mam dla ciebie sprawę, mam dla ciebie sprawę na osobności, chodź,
O kurde.
normalnie
chodź.
Dobra, dobra.
y, dziś zmieniłem skina, miałem taki sam.
A nie, to czekaj, to czekaj, chodź ze mną.
Aha, chodź za... No dobra, dobra, to twoje biuro.
<laughs> Idziesz ze mną.
Chodź ze mną, złap mnie za ręce i chodźmy razem.
<laughs>
Czekaj, stój przed drzwiami, nie, bo ja nie wpuszczam ludzi tutaj.
Ej, Dawid, jakiego koloru, jakiego koloru jest trawa?
A ja tutaj byłem.
Jakiego ko...
Trzy razy.
Dawid, jakiego koloru jest trawa?
Tak.
Okay. Nie widzi, nie widzi, okej, mamy pewność, mamy pewność.
Yy, dobra, yy, ogólnie nie, nie wchodź tam, nie wchodź tam. Wpuszczam, nie wpuszczam ludzi.
A pusty łeb, o Boże.
Nie wpuszczam, nie wpuszczam ludzi do środka. Zapraszam Gluta.
Aha, czy ja nie jestem człowiekiem, dzięki. A da racja, jabłko, jabłko, jabłko.
Jesteś, jesteś pomidorem, nie jabłkiem, pomidorem.
Jabłkiem! Co ci odbiło?
<laughs> A, człowiek w środku.
<laughs>
Yy, dobra, słuchaj, tu zapraszam, co nie?
Dobra, Japończyków mają
No co to jest?
I tutaj, yy, tu jest pokój przesłuchań.
<laughs> Zamknij go tu.
Zostanie.
Zamknij.
Trzeba to zrobić z bedrocka, chłopaki.
No Jezu, ja też chcę wejść.
No mój pie... Twój pies tutaj jest.
Mój? Gdzie niby? Ty jakiś ślepy jesteś, bo tu nic nie ma.
No nie, na pewno nie mój. Cześć Meniox. A to Menioxa chyba. Cześć Meniox. Witam. Tutaj będę...
Co on robi?
Ale laga wyrwałem.
A, tutaj nic nie ma.
Ej, co ten delikwent robi w tym biurze?
Czekaj.
Ja, delikwent
No nie, bo ja
Wygra A, wygranie
i jestem...
wpuszczam ludzi, nie?
konkursu Petera. Myślałem, że Peter to
Tutaj, tutaj
Dobra,
hasło.
spisuję wszystkie notatki.
gadaj, gadaj, jestem tylko bodyguardem, żeby Glut nie uciekł.
Co?
<laughs> Ja ludzi tu nie wpuszczam, rozumiesz?
Przykrywko.
No to weź go wydupcz.
Ale ty jesteś bodyguardem.
Nie bij mnie. Ja tutaj, tutaj dostarczam content.
A czemu tam wszyscy wchodzą?
Ja ogólnie...
Tam jeszcze ktoś przez Klejuś.
Ja ogólnie my was nie widzimy, bo to jest...
Widzę cię tu.
To jest ten, jak to się nazywało? Lustro...
Weneckie.
Wenec, lustro weneckie.
E,
Weneckie.
Tak.
tak, weneckie.
E, daj!
Rozumiem.
No, my nie widzimy, oni...
Szybko musimy się wydostać.
A nie, nikt nie widzi. No tak, e, to od czego zaczniemy?
Pedały!
Z tego, że muszę sprawdzić
To nie ma sensu.
O B S-a, czekaj.
To nie ma sensu. To nie ma sensu.
No spójrz na mnie.
To nie ma sensu.
Glut, pa.
Strzelaj dalej, strzelaj. Jo, co robi?
Twoja prawdziwa twarz, twoje prawdziwe oblicze.
Ej, patrz, Peter, Peter.
<laughs>
Aha, czyli tylko ja nie mam czegoś takiego, jak mam rozumieć.
<laughs> Ja się pokażę jeszcze raz.
Ja sam tego nigdy nie widziałem ogólnie.
<laughs> Jebur.
A, czyli to jest skin z internetu, tak?
Tak.
No idź mi z tym Klejus, no idź stąd.
Eee, dobra.
Albo się przesuń, bo, bo trochę dużo miejsca
Jak rozumiem, e, e,
Super idol.
zajmujesz.
pan Men...
Dajcie.
Pan Meniox jest tutaj konieczny.
Idol.
Idol text.
Tak jest.
Krajek to robił.
E,
Super Idol.
O czym ty mówisz? Nie, nie wiem.
Ale co oni tu robią?
Cześć. Cześć.
Ej, czekaj, czekaj, jak ty to zrobiłeś? Ja chcę tam wejść, czekaj.
Czekaj, Glut, patrz. Patrz, pokażę ci coś.
Co to? Co?
Patrz.
O.
Pokażę, pokażę, pokażę ci technikę teleportacji. Glut, patrz. Cześć.
Czekaj, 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 da, dawaj!
No, Endermana zabiłem na... Nie, cicho, nic nie będę mówił.
Tutaj, przez tą, przez tą parę.
No, e, e, Klejusz, no, ty nie umiesz żyć!
Cześć, Menio.
Nie umiesz żyć.
Nie umiesz żyć.
No, znaczy nie umiesz się dobrze bawić, czyli żyć inaczej, bo moje całe życie to dobra zabawa.
Nie strzelaj w go.
Ej, co to halo? Halo, halo, halo! Za zacząłeś P V P. Zacząłeś swoją drogą. Zacząłeś, nie zacząłeś.
Ej, zniszczyłeś mi szybę?
To on.
Co? Chłop, chłop zniszczył mu szybę.
A! A!
<laughs>
Zamiast oddać ten miecz,
Co się dzieje?
No.
Zamykaj je!
Jak chcesz, to możesz oddać.
Nie, nie!
Jak chcesz.
Chyba musimy uciekać swoją drogą.
będę dobrym człowiekiem i dać mi miecz.
Ej, to robimy.
Robi. On się rzuca na ścianę.
Czekaj, chodź, bo nie słyszę, bo...
Czekaj, ale on, ten, ten pies nie przejdzie, on jest niepełnosprytny. Czekaj, daj mi przejść.
No aha.
O! Wypuść mnie!
Erwix, co mówiłeś, bo nie słyszałem.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Peter, uciekamy, musimy gdzie indziej przeprowadzić tę rozmowę.
Zastanawiam się, czy oddać te itemy.
Ja dobrze, że ja mam y, kucniętą moją watachę.
E.
Chodź tutaj, Peter, chodź tutaj.
No ja jestem tylko bodyguardem, ja mogę.
I właśnie, y, y, ej, bo Tocha nie ma na kanale.
Nie, co to jest? No nie, brawo ja, brawo ja.
Gdzie ty jesteś?
Ja? Na dole, tak szczerze. Wiadro, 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 daj wiadro, daj wiadro, daj wiadro.
Gdzie ty spadłeś?
Gdzie jesteś, Glut?
Chodź, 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 chodź,
Gdzie jesteś,
Daj wiadro,
chodź, chodź, lecimy,
Glut?
wiadro, szybko, wiadro, wiadro, a nie,
lecimy, lecimy. Chodź, chodź, wbijaj tu,
Peter, ty masz
nie.
wbijaj.
cheaty!
Ci to F B I w ogóle.
No chodź tu, masz.
Peter, ty masz cheaty!
Winda.
Nie, nie, to nie tak.
Dwa psy. Meniox wysadził dwa psy. Ten Werwix wysadził y, dwa twoje psy, Meniox. To se
Ale
Co to jest?
żądaj. W sensie to pytaj, no to
nie byłem ja.
No ale no psy zabiłeś.
Werwix musi ci coś oddać.
A ty mi zabiłeś.
Moje itemy. Dziękuję, no co to jeszcze tu robi?
Dałeś mi jakąś rekompensatę?
No tak, tylko że ty najpierw zabiłeś Jakubowi zwierzęta, czyli potocznie nie
Ja nie zabiłem.
To nie...
Jakubowi chyba. No ale kto zabił krowy i kurczaki niby?
To nie byłem ja.
No właśnie wy.
Właśnie, kto, kto zwierzęta, bo nie wiem dalej.
Co to jest?
Sprawdzał w konsoli, no i po, no i tego, no i było, że wy.
Jezu. O nie, nie ma nic więcej.
Ja
Więc no nie wiem, o co wam
Kurczę.
nie, ja
chodzi.
Jest źle, jest źle.
nawet nie wiedziałem, że, takie, że taki czyn się dokonał.
Jest naprawdę źle. Jest naprawdę źle. Nie ma więcej itemów, jest źle, jest źle, jest naprawdę źle.
On jest źle?
Jakie mamy? What the fuck?
To bardzo źle.
Nie no, oddaję ci wszystkie itemy.
Czekaj.
Jest tam coś jeszcze?
Czekaj,
Nie, bo wszystkie
Dirt.
tylko że jest tu się...
ci oddałem, wyrzuciłem.
Tam jest dirt, tam...
Nie, nie kucaj tak!
No. Kto wpadł, kto wpadł na pomysł, żeby tam dirta dać w ogóle?
Szybko niszcz to!
Brawo, FutrzaK.
A kto wpadł na pomysł, żebyście się w takie coś bawili?
Ja.
Nie!
Jej!
Nienaw- nienawidzę, nienawidzę tego, kto to zrobił.
Boże.
Weź mi spuść tam wodę. Weź mi tam wodę.
Dobra, spuszczam.
Wie... Tak, fajna...
O ty szymlu. Idź mnie tam.
Fajna woda ci powiem, ja to widzę, ja to widzę.
Spuść mi wodę! Nie ty, bo... No nie pal mnie! No nie wiem, osiemnasty level przez was poszedł w pizdu. Weź ktoś tą lawę, a nie.
Akurat. Mogę jeszcze, patrz, Peter, patrz, pa, patrz co mogę zrobić, Peter, patrz.
Rozejrzyjmy się po terenie, FutrzaK. Ty idziesz w tamtą stronę, ja w tą.
Dobra, czekaj, tutaj poszukam diaksów.
Co z tym pogrzebem, bo jakby...
Te, no właśnie jest, właśnie
No właśnie nie wiem, co się
Odwołujemy.
jest, zabijamy się nawzajem.
dzieje.
Taka tradycja katyntowa.
No właśnie.
O, diamenty znalazłem.
O, proszę, podzielmy się! <laughs>
Dobrze.
<laughs>
Mówiłem, że są diamenty, od, odsuń się.
Okej, dobra, nie, to nie.
Wy, wykopiesz to, to tam jeden, bo nie mam kilofa.
I mam ci je dać, tak?
No jak spałeś, no?
Są tylko dwa, więc masz dwa.
Peter, pa, chodź tu.
No to daj, no to daj.
To ty je wszystkie. Dałem.
Jestem.
Czekaj, to rozkop tutaj, czekaj.
Wiem, widzia-, widziałem.
Gdzie to jest? Czekaj, gdzie to jest? Nie. Bo tu diament wcześniej był i miałem mówić, że diamenta
Nie ma.
Jest informacja.
znalazłem.
Ktoś okradł.
Okej. Okay. Szybciej, kurczę, jest źle, FutrzaK. Ej, <laughs> stań tutaj, ustań tutaj, tak nic ci się nie stanie.
Ej, wy kiedyś tutaj przyjdziecie na tą górę, czy nie?
E, jest bardzo wielki problem.
A gdzie i kiedy pogrzeb?
Ja szukam itemu.
Ym,
E, chyba zaraz. E...
Ja mogę wam wylać tam wodę.
Leci. No to wy, la, lawa na nas leci.
Nie, ja mogę się wspinać lawą równie dobrze.
Ale niech ta lawa najpierw spłynie, bo chyba że chcecie mieć obsydian, to się nie dziwię.
Cattynt.
Dobra, Glut, musimy jakoś wyjść.
No to przyjmij pomoc Menioxxa.
To powiedzcie, kiedy ta lawa skończy spływać, to wam mogę wylać wodę.
Meniox, skacz tutaj do nas. Skacz tutaj do nas.
E, już zaraz, już zaraz, tylko trochę to jeszcze potrwa.
Meniox, skacz, wleję ci wodę.
Wy sobie nie ufacie w ogóle, więc to nie była zbyt dobra propozycja.
Nie, bo to jest lawa.
Oddasz mój chleb? O, jest mój, mój, jest mój chleb.
Jaki twój? To jest mój chleb! A ile miałeś chociaż?
Nie wiem.
Ile, ile go...
Ciekawe, z jakiej farmy macie chleb,
Co?
dziesięć, pięć,
co?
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 pięć, dziesięć, pięć.
<laughs> Creeper wybuch! Ja w tego firebola walnąłem, a ty fireball tutaj wrócił. What the fuck?
Wiesz, to nic nie daje.
Zbieraj lawę, zbieraj lawę.
Dobra, macie wodę. Wylewam.
Leci
No.
A ja to fire.
woda. Celuj dalej, celuj dalej.
Peter i Meniox, chcecie zobaczyć moje, mój, mój dom?
Bo masz rzecz, która nie, nie, nie należy do
Chodźcie, za mną.
Ale miałem
ciebie i dostałeś ją
Uuu,
miałem swoje marchewki, mogę ci dać y, resztę, trzymaj.
nielegalnie. Wszystkie.
Nie bij, nie bij.
Dasz wszystkie. Musisz dać wszystkie.
Nie daj się wszystkich, resztę ma glut.
Ale co?
Weź!
Ale co ja?
Ja pierdzielę, Meniox.
Ten V F X. Chodź, Peter,
Beka.
No i, i co znowu robisz?
pokażę ci
I co, i co, i co?
piękne arcydzieło.
Co robisz, co robisz?
Nie, czekaj, nie, marchewki biorę.
Laga wyrwałem.
Nie rozumiem.
Yy, Meniox mnie zabił znowu.
Przyda się to.
O, to dobrze.
Mm.
Nielegalnie zdobył rzecz pewną.
Jakie gówno, gówno nie, nie legalne.
Ja pierdolę.
Faski!
Resztę miał ten.
Dobra, ja już dzisiaj wychodzę, siema.
Resztę miał glut. Łaski.
Nie.
Ja przyszedłem na, ja przyszedłem na pogrzeb, który się nie odbył, miał być osiemnasta, nie ma osiemnastu.
Siema. A.
Jestem zalogowany, to dobra.
To jest mój dom.
Yy...
Ty jesteś hobbitem?
Chodź.
Ta.
Ej, Meniox, bo ja ci ostatnio wziąłem ten, yy, diamenty.
X D.
Aha.
Tutaj, patrz, widzisz, fajne.
Ile?
Ty, czekaj, bo ci mogę oddać do bazy ten, do tego.
Y, Czemu to jest podwójne łóżko, to pojedyncze?
Ale oddaj Peterowi, bo ja mam ważniejsze rzeczy.
Pas,
Bo jedno jest dla dziewczyny, a drugie jest dla przyjaciela.
Okej.
Masz dziewczynę?
Ale
A.
Nie, jeszcze nie.
a to nie wbije zaraz.
Ale mam nadzieję, że do końca trzeciego sezonu Cattynta sobie znajdę.
Faski,
To jest kopalnia, muszę dać tabliczkę, że jest.
Tak mi się już nie
Kurde, Meniox wyszedł. On zawsze wychodzi, jak ja wbijam na serwer, bo on zawsze ma czaszkę.
Dobra, weź już.
No, bo zawsze ma czaszkę, dokładnie.
No bo
Faski, miałem
I to wyjściem awaryjnym.
Ale nie, no miał być pogrzeb, nie ma pogrzebu, czuję się oszukany.
diamenty,
Nigdy nie mogę go zabić, ja pierdzielę.
nie czuj się oszukany, prosty prost.
<laughs> No nie.
Faski, mam dla ciebie te diamenty, które, które miałem ci wykopać.
Ej, e, idziemy na spawn robić pogrzeb.
Hello, nagrałem odcinek zabijania Dawida Tokox.
O, wow, no to...
Najlepszy odcinek na świecie.
Kij z czaszką, kij z czaszką.
<laughs>
Kij z itemami.
Podoba mi się.
Dostanę warna i tak za trzy warny dostaję bana na dwadzieścia cztery godziny, więc.
Więcej, więcej tego. Podoba mi się.
Co my tu mamy?
Dobra, yy, dwa.
Kopalnię mamy, kopalnię. Więc, e...
Dobra, ja, ja żegnam ozięble, Peter.
Ja.
Rafał, Amogus.
Ale Peter, mi nie o to chodzi,
E...
Czemu tu bloków
Glutowa
że ten...
nie mogę stawiać?
Peter, mi nie o to chodzi, że ja
kopalnia. Kopalnia.
Jak coś to raz, to
Dawaj, Bridget.
jestem niemiły,
jestem wyciszony, bo wiem.
Peter, mi nie o to chodzi, że ja jestem dla Menioxa niemiły, tylko on jest dla mnie, jak on jest dla mnie niemiły, to ja też dla niego jestem niemiły.
Ta da da. No i super.
Karma wraca, no cóż.
Wykrzyknik.
Stało.
Cześć. Nie wiem, ja idę po więcej piesków sobie. Ja idę po więcej piesków oswoić.
Ja pierdzielę.
Mam, mam z dwadzieścia psów w, yy, w górę, więc...
Okej. Okej, dobra. Więc
Bakugan.
Mi nie, nie, nie ma, nie ma czego.
mój dom wygląda jak... No nie wiem, co mogę powiedzieć, no.
Kogo?
Ej, Werwix, chodź na chwilę.
Mój dom, mój dom wygląda jak... Yy, no co mogę powiedzieć, no.
Jak, jak krater.
Arcydzieło, więc no.
No arcydzieło.
Ja jestem artystą. Klejusz, powiedz mi, co
Jakbyś
Ja nie wiem.
ty robisz?
to mogę robić?
Chcę ci coś pokazać, się tu
Co mi chcesz pokazać?
piękny sklepik.
Mm,
To twój sklepik?
Patrz, piękny
e,
Tam jeszcze w ogóle.
ryj.
Zdzierstwo ci tyle powiem. dziesięć z, y, pieniędzy za złoto?
no bo to jest to mi, który wystawił tam skrzynkę z emeraldami, jeden emerald za
Za diamenty bym zrozumiał, ale...
No to razy dwa.
dziewięćdziesiąt, więc... Ej, chcesz zrobić skup?
A to razy dwa.
Nie.
Ja mogę, se- mogę selować emeraldy?
No do Klejusa mówię.
Ej, czemu ja na swojej wyspie nie mogę nic stawiać?
Jaki skup? Czego?
Halo.
Kleju, zrób yy, zasel, żeby można zaselować.
<laughs> A gdzie jest twoja wyspa?
Ale co? Co?
To jest ta skała obok tego, tej, obok tej farmy.
Żeby można było sprzedawać u ciebie.
Ale
To co to jest?
Ja mam głowę swoją.
domek fajny. Ograbię go. Z dwudziestu czterech diamentów S?
Kogo?
Nie wiem, tutaj był taki domek fajny.
Jaki?
Jest jakaś tabliczka.
To jest dom Gluta.
A!
FutrzaKa, a dobra.
To nie mój, to nie mój dom, on cię okradł, Glut.
<laughs> Nie no, nie wziąłem nic, ale to były dwadzieścia trzy diamenty.
Mu nie ukradaj.
No.
Czekaj. No, no i teraz.
No czemu psy... Ej, bo psy mnie biją.
Mam dwieście złotych! To jakich złotych pieniędzy?
Ej, no nie pal mi psa, stop! Stop! Nie! Czekaj, nie! Nie, już stop!
Żałuję, że mnie tam nie ma.
To nie!
Żałuję.
Też.
Zabiłeś mi psa. Zabiłeś mi psa.
A więc
Idź w
Tam był
wojna.
pizdu.
villager.
A więc wojna.
Ma ktoś na im gra?
Idź w pizdu, nie lubię.
Co?
Idź w pizdu, nie lubię cię. No przestań mnie, no przestań mnie bić!
<laughs> Dokładnie.
Ej, właśnie, potrzebujemy wyborów na prezydenta Cattynta.
Oczywiście wygra Glut.
Wiem, że Ksimi chce, ale znaczy nie zrobi.
Najmocniejszy niech wygra.
Mój program jest taki, że wszystko dla każdego, nic
Zróbmy...
Ej, dobra, ej, będzie...
więcej.
Ej, dawajcie, robimy y, konkurs y, klepy, tak jak na...
Event P V P zróbmy. Event P V P i kto wygra, to jest prezydentem.
Ej, tak, tak jak na pierwszym sezonie Cattynta będzie event y, P V P,
A
<clears throat> Ale kichnąłem.
ten kto wygra będzie królem. Proste?
może zrobimy takie coś, że to jest, ma najsmutniejszy konkurs ciała, ten wygrywa.
E, e, FutrzaK, nikt mnie nie okradł. Faski!
Wiem, ale Faski tak...
Uhu!
No i Faski jeszcze próbuje we mnie rzucić.
Nie okradłem.
Cześć, cześć.
O, kuma, że on...
Pio-, ten.
Ty się z nim kumplujesz, on mi zabił psa.
Yy... O nie!
Co to?
No i co robisz?
Creeper dupnął.
Ta jeszcze czego? Jeszcze czego? Wiem, że to ty. Wiem, że to ty byłeś. Ja widzę to w twoich...
Czekajcie, face to face, ja robię screena, face to face.
Widzę to w twoich daltonistycznych oczach.
Kurczak, nie wyzywaj tak.
Ja to widzę.
<laughs> Co to było?
Aha.
A, i mamy to...
Dobrze, że nie dostałeś czaszki.
Aha, i czaszki nie mam. Nie mam czaszki, bo mnie lubią.
Oddaj mi itemy, szmulu. Jak nie będzie wszystkiego, to idziesz do Jakuba.
Nie.
Prosto, prosto.
Ale...
Nie idę, ale czytałeś regulamin chyba.
Puść kapuś, co?
O, budki fajne,
E, czekajcie.
No, ta,
budki fajne sobie wezmę.
Ej, e,
jeszcze czego?
Spodnie,
Ja,
FutrzaK, redstone to twój?
spodnie sobie.
ja tylko jestem jak Meniox.
Redstone to twój?
Trzymam się regulaminu. O co ci chodzi?
Dobra, masz, masz, wyrzuciłem ci, wyrzuciłem ci.
No wiem.
To co wziął to y, YouTube Last Clone wziął, jakby co.
Ale ja wiem.
YouTube plus dwa.
Ale jejku, to ja się pytam, czy redstone jest jego.
Ej, daj mi główkę. A, dobra, mam główkę.
Oddaj buty.
Sorry, no.
Oddaj buty, miecz i coś tam jeszcze było.
A, miecz, dobra.
No oddawaj wszystko.
Yy, masz czapkę?
Połowy nie mam.
Masz czapę? Masz czapę, to nie, to, to dobra, nie, to wszystko.
Oddaj mi buty, no Glut.
Ja w-,
Ale ja nie mam twoich butów!
Dobra, idę z, idę z wami, idę z...
ja już wszystko.
Oddaj.
Ja tylko sobie, ja wziąłem sobie tylko główkę.
Oddaj. Oddaj. Oddaj buty Protection dwa, Feather Falling dwa, oddaj.
Yy, i to sobie wziąłem.
Oddaj.
Yy, żeby jak chcesz sobie coś odzyskać, to musisz wziąć po prostu sam sobie odzyskać, nie pójść do administracji. Ja ci mogę je dać za pięćdziesiąt dolarów.
A gówno mi pięćdziesiąt dolarów, nie chcę tego, masz pierdolić.
Ja ci mogę te pięćdziesiąt dolarów ufundować, FutrzaK, jak chcesz.
No to, no to nie, to nie. To będę miał nowe budki fajne. Feather Falling dwa.
Kurczak jest dwa.
Ej, no ej! Dobra, wiem, że to ty masz, oddawaj to.
Chociaż moje są lepsze. Chociaż moje są lep-, moje są lepsze, ale i tak wezmę sobie.
Oddawaj to. Ale oddaj.
Mm.
Oddawaj to.
Nie chcę cię zabić znowu, bo znowu będę miał czachę.
Oddawaj to.
Ja nie chcę ryzykować.
Oddawaj to. Oddaj to.
Dobra, sam się prosisz.
Oddaj to.
Oddaj.
Bijecie? Bijecie się? To czekajcie.
Oddaj. Oddaj mnie to.
No bijemy się.
Gdzie ty...
No ta, ja, chcę, ja się nie chcę bić, ja chcę tylko moje itemy.
Tam.
A ten zjeb mi to zabrał.
Ja nagrywam dalej, halo!
Wyzywaj ludzi.
No to wytniesz, oddawaj moje itemy.
Zaczynałeś, zaczynałeś.
Dobra, biorę moją watakę,
Nie
Gdzie on jest?
Glut.
wyzywaj ludzi, FutrzaK.
Przedmiot, kiedy spełni się twoje życzenie. Wrzuć tutaj ten, yy, zwierzak, wrzuć tutaj z diamenta, to się swoje życzenie spełni.
Ale on to zbudował.
Albo wrzuć tutaj banknot.
Ja to, ja to zbudowałem, człowieku.
Wrzuć tutaj banknot pięćdziesięciodolarowy, to ci się buty oddadzą.
Nie, nie mam pięćdziesięciu dolarów.
Sobie, ja, ja
I
No to butów też nie będziesz miał.
sobie siebie wrzucam do miski.
Aha.
<laughs> Dobra, ładnie.
Jaki człowiek chamski. Ty.
Moje. Moje. Leżały na ziemi, to wziąłem.
Wisisz mi jeszcze łuk, kurna.
Ej, jaki łuk fajny, co, też sobie wezmę.
No nie! Dobra, idę stąd. Ej, ja to mam, ja to
On, on żartuje.
Widzimy się w sądzie!
mam, ja idę ten.
Jak się spłakał, chłop.
No chłopie, wiesz ile ja, wiesz
No.
O nie.
ile ja, Boże, ja wydałem na ten łuk?
O nie. O kurcze.
Masz, dam ci ten łuk.
Dwa złote.
Gdzie?
Polowanie na Endermany.
Jeszcze wiadro z wodą i lawą.
No da, idę do ciebie.
Nie, nie pomagaj mi!
Co? Nie mam, nie, wziąłem wody.
Tylko nie pomagaj.
Wiadro z wodą i lawą, oddawaj.
Jest! Jest! Jej!
Masz, masz łuk.
Wiadro z wodą i lawą jeszcze oddawaj.
A. Wszedł dla mnie.
Dziękuję. Strzały jeszcze. Wiadro z wodą i lawą.
Ile miałeś strzał? Bo ja miałem dużo. Nie.
Wystarczy mi jedna.
Y, mam jedno wiadro z wodą, miałem dwa, jedną
Redstone.
Glut, masz moje?
wyrzuciłem, a wiadro z lawą nie miałem.
Gdzie wyrzuciłeś?
No tam do tych itemów, a wiadro z lawą nie mam, bo też wyrzuciłem.
Ja tego, ja, a no Glut, to oddaj.
Ale co ja?
Masz. Masz strzałę,
No oddaj moje wiadro z wodą
A wie...
masz strzałę, masz strzałę.
i lawą.
E, z wodą chyba... A nie, jest z wodą, dobra, to tak, ale...
Z wodą ja wziąłem, ja wyrzuciłem.
Ja, bo masz? Dobra, dzięki.
Miałem dwa i wziąłem cię na swojego.
Kurna, co za zjeb.
No nie wyzywaj ludzi.
Odejdź. Dobra.
Myślałem o tym.
Czy...
Ej, stań tu, wejdź, wejdź na to, wejdź na to.
No kurczę, pieczone, zwalony zombie.
Wejdź na to.
Glut, nie wchodź.
Jestem na hita.
Aha. Dobra, nie, nie wiem, co ty tu robiłeś, ale okej.
Nie za... Przestań.
E, level!
Wstały
Przestań.
Uhu!
wszystkie.
A nie, to...
<laughs> Wszystkie wstały.
To, to, co to jest?
O, mały piesek.
No przestań no!
FutrzaK.
Co to w ogóle?
O, przesadziłeś.
Idź sobie.
Rejent i Cześnik, Rejent i Cześnik, co to jest?
Przesadziłeś teraz. Baby Rage.
No, baby right.
Jak to się zakończy, proszę państwa?
Dobra, wstaje moje, wstaje moje psy.
Co to?
Przestań mnie palić.
Ale...
Dawajcie pieski.
Y, ale z, rozpętał wojnę!
Dobra, armia idzie na mnie. Spierdzielam stąd.
Jak rozpętałem trzecią wojnę światową!
dwadzieścia sekund i wychodzę z serwera. Ale ważne, że czachy nie mam, nie? Po tym zabiciu tego.
No to jest pog.
No, nie wiem jak to zrobiłem. Spalił się po prostu z Tridenta i tyle.
Aha.
Jestem w P V P, zostało pięć sekund, a na mi napisał, że mogę się już wylogować. Nie ufam czatowi. Wolę się nie wylogowywać.
Ciekawe, ciekawe.
FutrzaK, mogę zabić jednego twojego psa, żeby mieć level?
Nie, nie możesz.
Ja już zabiłem chyba trzy jego psy, albo cztery.
O, to mój pies, on dalej siedzi.
Nie, Beris, co, co, ty, co ty chcesz z tym zabijaniem moich psów? Nie, nie. Nie, nie możesz.
Nie no, ja żartuję.
Ok, trochę śmieszne. No przestań mi zabijać psy!
Dawid to kokos.
Musimy
Przestań
To część tego
ogarnąć.
mnie na mnie nasuwać.
filmu, zabijanie psów, trollowanie Dawid to kokos.
Dawid to kokos. Zabijam psy Dawida to kokos.
FutrzaK musimy... FutrzaK musimy ogarnąć kury.
A, to są dolary w końcu, okej.
O, Dawid to kokos wyszedł.
Ja już...
Idziemy mu psy zabijać.
Ja muszę, ko- ja muszę kończyć na
Idziemy mu psy zabijać, chodźcie.
Pa, pa, pa.
Bywaj.
Glut, powiedz mi, ile on psów, psów zabije.
Okej.
Wszystkie.
Glut, dam ci diamenciki, jak nie, na, nie naskarżysz na mnie.
A co ty myślisz, że ja na kasę jestem?
Jak nie będziesz sześćdziesiąt mam.
No proszę cię, ja jeszcze nie jestem, proszę, naprawdę.
Zabiję, jak naskarżysz tyle.
Jak to, jak to jeszcze? A planujesz?
Życie płata różne figle.
Zrage quitował.
Ej, czemu ta tabliczka jest tak?
Eee, Faski, to mogę ci coś pokazać, ponieważ jak wiesz, jestem fanem wielkim.
Wszystkie.
Chodź.
No, co chcesz?
Chodź. O kur... chodź, chodź, chodź.
Co? <laughs>
Chodź, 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 za mną, za mną.
Będę was śledził, niezauważony.
Co? W sensie, co ty tam?
Mm. E, ustań tutaj.
Wolę nie. Nie, ja wiem, co to jest.
No ale...
Ja wiem, co to jest.
No ale halo, no co to ma być?
Ja wiem, co tam, widziałem to wcześniej.
A Peter, a ty możesz tutaj ustanąć?
Mm, nie.
To ja mogę tutaj ustanąć i coś pokażę.
Jakby co, ej, tam jest lawa, więc jakby co, to cię po prostu zaleje, nie?
Okej.
E, je, jeśli tam jest lawa, to ja ci oddaję e, pięćdziesiąt dolarów.
Nie, no ja wiem, co tam, wiem, co tam jest, ale,
Tam nie ma lawy.
Tam jest upadek do tego.
ale po prostu chcę, żeby tam stanął, chcę, żeby tam stanął.
Tam, tam nie ma lawy.
Tu?
Tu.
Czy tu?
Mm, tu.
Tu?
Tak, tu.
Okej, to stań tutaj.
<laughs> Nie. Może jednego psa,
Dam ci złote
Jezu!
może jednego psa
jabłko w zamian.
E, co do Faskyy'ego, to
weźmiemy.
Ale ja...
rozumiem, że on mi nie ufa, bo się dopiero dzisiaj znamy, ale Peter, stary, daj, jeśli mi ufasz.
Weźmy jednego psa.
Ale nie, ja widziałem, co tam było wcześniej, bo ja tu nieraz chodziłem i widziałem, że tam, wiem, co tam jest po prostu.
dwudziesty pierwszy level.
Czy tam jest lawa, człowieku?
Nie, tam nie ma lawy, wiem, że tam nie ma lawy.
No to o co ci chodzi? Możesz tam wejść, widzisz?
Bo to jest.
Jest tam coś? Jest tam coś? Nie, teraz tam... Nie, kurcz.
No nie ma nic.
No właśnie, spadek w dół.
A teraz... Teraz, teraz tam skoczysz.
Ej, dawajcie, zepchnijmy, zepchnijmy
Skoczysz tam teraz.
Przetestujmy na psie, przetestujmy na psie.
tamtego. Psa, psa tam zepchnij.
Nie, proszę was. Nie, nie, co wy robicie?
Nie, no nie, go żartowałem.
<laughs> Nie, nie!
<laughs> Walnąłeś psa.
Jak tam...
Hej, przeżył!
Przeżył, dokładnie!
Wylejmy mu wodę, może wróci.
Proszę, nie, nie.
Um, tak też można.
<laughs> Chodź.
Jest, jest naprawdę... Dziękuję wam, przyjaciele, że mnie uratowaliście.
Proszę bardzo.
Muszę zrobić jakąś pułapkę i będę trollował graczy. Co wy na to?
Dobra, a ja będę to kamerował.
Piękne. <laughs> Współpraca!
No tu pompo... Dobra. Współpraca. Ej, wiem, co tu możemy, chodź, chodź.
Co? Gdzie?
Widzisz te, tego trapdora?
Eee, gdzie dokładnie?
Do FutrzaKa. Tutaj mu zrobić spadek jakiś taki wielki, a na dole stalagmit.
Pokaż, prawda. Ale on się skapnie!
No ale jakby tutaj wchodzi i po prostu szybko wejdzie, to nie zauważy nawet. I nie będzie miał szansy się uratować.
Ale on...
Dawajcie, wychodźcie, wychodźcie i ogarniamy to.
Ja nawet drewnem jeszcze zabuduję. Ja mam stalagmity, mam trzy stalagmity, nie? Więc fajnie w sumie jakby też on to nagrał, to było... O, tu ma stalagmit w ogóle.
Nie, proszę, on, on jest fajny! Gaka zostaw! On jest fajny.
Ej, a co by jak... Co, co by się stało, jakby ten blok zniszczył tutaj u góry o ten tu?
Eee, chyba by normalnie się zniszczyło. To by nie spadał na psa, chyba. Ale nie daję słowa. No co? Ty tylko... Aha!
<laughs>
Wiesz, ja nie wiedziałem! Jakiej płci jest ten pies?
Ja, ja też nie wiedziałem, nie? Ja też nie wiedziałem.
Jakiej płci jest ten pies?
Halo, już jestem.
Werwix, ominęło cię bardzo dużo, ominęło cię bardzo dużo.
To dobrze. Zabiliśmy cię i cię wskrzesiliśmy jeszcze, no.
Eee, Werwix, kupisz ode mnie moje borówki?
Ha. No.
A za ile, za ile je kupisz?
Nie wiem, za ile chcesz.
Tak chyba to było.
Wiedziałem, wiedziałem to zrobić, ale ci zaufałem.
Też mi się tak wydaje.
<laughs> Idziemy, zostawiamy to tak, idziemy.
Nie, nie, ja tak tego nie zostawię.
Ej, schowajmy te wszystkie psy yy, kokosowi.